Cześć, witajcie, tu Ula Kamińska i 30 tysięcy dni. Zapraszam Was na moje nowe nagranie z cyklu 30 filmów w 30 dni. Dzisiaj będę mówić o dorosłych dzieciach nadopiekuńczych matek i jest to kontynuacja nagrania o nadopiekuńczości, do którego link zostawię Wam w opisie pod tym nagraniem, więc jeśli nie widzieliście tego filmu, to bardzo serdecznie Was zapraszam. A dzisiaj będziemy mówić o dalszej części tego tematu. Poprzedni filmik o nadopiekuńczych matkach zatytułowałam Zdezorientowane dzieci nadopiekuńczych matek i właśnie ten stan, takie poczucie bycia zdezorientowanym jest bardzo charakterystyczne, więc możesz sobie od razu sprawdzić, czy często masz takie poczucie, że nie wiesz, co tak naprawdę się tutaj dzieje, o co tutaj chodzi. Jeżeli właśnie często czujesz się zdezorientowana, zdezorientowany w kontekście twojej relacji z twoją matką, to możliwe, że właśnie ma tutaj miejsce to zjawisko, o którym mówiłam w poprzednim nagraniu i będę mówić dzisiaj, czyli zjawisko tak zwanej nadopiekuńczości. To poczucie bycia zdezorientowanym to jest jak funkcjonowanie nieustannie niemalże w takiej mgle. I twojej matce bardzo zależy, choć może to być nieuświadomione dla niej, bardzo jej zależy na tym, żeby utrzymać cię w tej otaczającej cię mgle. I ten stan mgły twoja matka osiąga poprzez głównie takie zachowania manipulacyjne, jak mniejsze lub większe sprzeczne komunikaty oraz, bardzo ważne, sączenie w mniejszych lub większych dawkach poczucia winy. I to poczucie winy gra ogromną rolę w tym zjawisku, o którym tutaj w tym nagraniu mówimy. I tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że pytanie o to, jak sobie poradzić w dorosłości z nadopiekuńczą matką, jest pytaniem o to tak naprawdę, jak sobie poradzić z tym poczuciem winy. I to poczucie winy może być w ciebie sączone przez różne drobne, mniejsze, większe zachowania, działania twojej matki, przez to, co mówi, przez to, jak się zachowuje. I jako przykład to mogą być komunikaty typu: o, a ja myślałam, że mi pomożesz. Albo a liczyłam na to, że przyjdziesz do mnie. Albo planowałam, że zjemy razem. I zobaczcie, tutaj są te słowa myślałam, liczyłam, planowałam. Czyli coś, co się dzieje mentalnie w umyśle twojej matki, ty nie masz o tym bladego pojęcia. Ona nic z tobą nie uzgadnia.
Ona nie wyraża swoich jakichś potrzeb wcześniej, pytając ciebie o twoje zdanie i o to, czego ty chcesz, na co ty masz ochotę, czego ty potrzebujesz, tylko ona projektuje, tutaj jest bardzo mocno ta projekcja swoich własnych potrzeb na ciebie. To, z czym możesz się spotykać, to również szantaż na tak zwane poświęcanie się. I o poświęcaniu się również nagrałam filmik, również go Wam zostawię w opisie pod tym nagraniem, bo tam szerzej mówię o tym zjawisku. Tam głównie mówię o poświęcaniu się w kontekście związku, ale identycznie, tak samo to działa właśnie w kontekście matka-dziecko i w przypadku tak zwanych nadopiekuńczych matek. Więc po pierwsze, bardzo ważne jest, żeby zdać sobie sprawę z tego, co tu się tak naprawdę dzieje, że to, w czym jesteś, to, z czym masz do czynienia, to tak naprawdę sączenie nieustannie szantażu emocjonalnego, manipulacji i kontroli. Bo bardzo ważne jest, żeby naprawdę zrozumieć to właściwie, to zjawisko nadopiekuńczości. I powiem teraz na potrzeby tego nagrania tylko jedno zdanie. Nadopiekuńczość to używanie własnego dziecka do różnych swoich celów, często nieuświadomionych. I nadopiekuńczość to naprawdę nie jest trochę więcej troski, trochę więcej opieki, trochę więcej miłości. Nadopiekuńczość to jest po prostu zestaw toksycznych zachowań. Kiedy matka wyraża swoją własną opinię na twój temat, nie pytana o to. Kiedy uważa, że wie lepiej, co powinnaś czuć, co powinnaś robić, jak powinnaś się zachować, co powinnaś wybrać. Kiedy jest przekonana, że to ona wie, co jest dla ciebie dobre, co jest dla ciebie najlepsze. Kiedy nie akceptuje twojego systemu wartości, jeśli on jest inny, różni się od jej systemu wartości. I nadopiekuńczość bardzo, bardzo często wiąże się z takimi zachowaniami właśnie narcystycznymi, z cechami narcystycznymi, bo głównie tutaj chodzi o podobne rzeczy w nadopiekuńczości i w narcyzmie, czyli o dominację i kontrolę. I w nadopiekuńczości zachodzi taka manipulacja w białych rękawiczkach, która jest tym bardziej toksyczna. Bo zobacz, nie ma tu rzeczywistej troski o twoje dobro, bo ta osoba, twoja matka w tym wypadku, nie jest zainteresowana tobą.
Bo być zainteresowanym tobą, to być zainteresowanym tym, co się w tobie dzieje. Ona jest tak naprawdę faktycznie zainteresowana tym, żeby nad tobą dominować, panować, jakoś cię ubezwłasnowolnić i kontrolować. I robi to, bo to jej daje coś, czego ona chce i czego potrzebuje, bo się tym właśnie karmi. I niestety nie ma tu magicznego, bezbolesnego rozwiązania. To jest taka sytuacja, w której kość już się źle zrosła. I wiem, że prawdopodobnie chciałabyś się jakoś z tego właśnie wyplątać tak bezboleśnie, dlatego że właśnie jest to związane z tym, co mówiłam wcześniej, że jest tu bardzo dużo tego poczucia winy. I chciałbyś to zrobić tak, żeby nie obarczyć się właśnie czuciem tego toksycznego poczucia winy. Również poprzez lata bycia w czymś takim, w takim toksycznym układzie z własną matką, od, można powiedzieć, samego początku twojego życia, to wykształciły się tutaj takie rzeczy, które utrudniają ci jeszcze rozwiązanie tego, nawet teraz, kiedy właśnie jesteś dorosła, dorosły. Takie rzeczy jak brak zaufania do samego siebie, właśnie ta niepewność, ta dezorientacja, o której też już mówiłam. Utrudniają to również głębokie przekonania, które na pewno po tak długim treningu bycia w tego typu układzie, bo to nie jest nawet relacja, to jest pewien układ, który wykreowała twoja matka, wykształciły się właśnie w tobie przekonania typu, że nie masz prawa zrobić nic wbrew matce. To jest jakby taki twój życiowy priorytet, nawet jeśli jest nieuświadomiony. Takie przekonanie, że jesteś własnością swojej matki, że jesteś jej przedłużeniem już na zawsze, że ona ma do ciebie prawo, a ty jej się należysz. I bardzo ważne jest w tej trudnej sytuacji, w jakiej jesteś, jeśli jesteś właśnie w tego typu układzie z własną matką, to jest przynoszenie świadomości co do tego, co tu się tak naprawdę dzieje, zwiększanie swojej wiedzy na ten temat, która będzie właśnie pewnym antidotum na te fałszywe, nieprawdziwe, toksyczne przekonania, które są efektem bycia przez lata w tym układzie. Więc jedną z ważniejszych rzeczy jest zrozumieć, że żyjesz w pewnej fikcji teraz, bo żyjesz na takiej zasadzie, że ty nadal jesteś dzieckiem, a ta kobieta jest nadal twoją matką, a to jest nieprawda. Jeżeli jesteś dorosłą osobą teraz, w tym momencie, to to jest nieprawdziwa opowieść o tym, co się faktycznie dzieje w twoim życiu, dlatego że ty nie jesteś już dzieckiem.
A ta kobieta nie jest już twoją matką. Ona nosi nadal ten tytuł honorowy, zwracasz się do niej prawdopodobnie mamo, ale ona nie ma już żadnych praw wynikających z pełnienia tej funkcji, tak jak prezydent, który już nie jest prezydentem i my cały czas zwracamy się do niego, on zachował ten tytuł honorowy, panie prezydencie, ale nie ma już absolutnie żadnych praw wynikających faktycznie z bycia prezydentem. On już nie pełni tej funkcji. To jest tylko tytuł honorowy. I teraz próba cały czas bycia matką dla ciebie dorosłego, to jest już nieuprawnione uzurpowanie sobie praw, których już ta osoba dawno nie ma. Teraz już są po prostu dwie dorosłe, niezależne osoby wobec siebie. I tylko w taki sposób mogą być w jakimś kontakcie czy w jakiejś relacji, bo tylko to będzie zgodne z prawdą. I teraz bardzo ważna rzecz jest taka, że ja widzę to tak, że jeżeli będziesz lekceważył, lekceważyła to, w czym jesteś, to nigdy nie wyjdziesz z efektów, jakie ta nadopiekuńczość w twoim życiu wygenerowała. Jeżeli myślisz, jeżeli próbujesz sobie to wszystko tłumaczyć na zasadzie nie będę nic z tym robić, ona po prostu taka jest, ona nie robi tego ze złej woli, jak coś zacznę z tym robić, to to ją bardzo zrani, ona tego nie przeżyje. To chcę ci powiedzieć, że jeżeli właśnie w ten sposób próbujesz tłumaczyć tą sytuację, ten układ, to oszukujesz sam siebie, sama siebie, dlatego że prawda jest taka, że fakt, że nie jesteś w stanie nic z tym zrobić, to jest właśnie ten efekt tego bycia osaczonym przez nadopiekuńczą matkę. To jest właśnie efekt tego, co się z tobą stało przez bycie w tym osaczeniu. To jest właśnie lęk przed stawianiem granic. Przekonanie, że nie mam prawa siebie chronić, że inni mają prawo wchodzić w moją przestrzeń, kiedy chcą, jak chcą, jak długo chcą, że mają prawo w tej mojej przestrzeni robić, co chcą. I bardzo ważna rzecz związana z tym tematem to to, że ja tak to widzę, że wychodzenie na wolność z tych swoich uwikłań, z tych swoich więzień, z tych swoich schematów, z tych swoich przekonań zawsze, Zawsze wiąże się z transformacją relacji czy układu z matką. Nie da się uleczyć siebie, ale jakoś tak, żeby tej relacji z matką nie dotknąć. Ja chcę ogarnąć siebie, poznać siebie, przetransformować siebie, to jak funkcjonuje, ale ta relacja z matką niech zostanie tak, jak jest. Tego nie chcę w ogóle dotykać. Chcę Ci powiedzieć, że jest dokładnie odwrotnie, że właśnie można powiedzieć, że ta relacja z matką jest w pewnym sensie często ważnym takim mega krokiem milowym, ale również takim sprawdzianem, takim jakby papierkiem lakmusowym, żeby zobaczyć, czy w moim życiu dokonuje się rzeczywiście, faktycznie transformacja. Więc co robić? Moje przekonanie jest takie, że tutaj już nic nie ustalisz. Tak wiesz, tak jakbyś chciała ustalić coś po dobroci, wytłumaczyć. Dlatego, że jeżeli jest matka i małe dziecko i matka zachowuje się w ten sposób, jest nadopiekuńcza, to moim zdaniem można to wytłumaczyć w niektórych przypadkach właśnie brakiem świadomości. Ale jeżeli jest dorosła osoba, 20-letnia, 30-letnia, 40, nawet 60-letnia i matka tej osoby zachowuje się nadal w taki sposób, to to już jest zwyczajnie po prostu toksyczne. I bardzo, bardzo możliwe, że tu masz do czynienia z cechami narcystycznymi. Więc co należy zrobić? Moim zdaniem należy złamać źle zrośniętą nogę. Co nie oznacza, że od razu odcinać, ale to może być również konieczne na jakiś czas, dłuższy, krótszy, a w niektórych przypadkach nawet na zawsze. Ale zacznij od złamania tej nogi, złamania źle zrośniętej nogi. Dopiero wtedy będziesz mógł wejść w proces wychodzenia faktycznie na wolność. I co to znaczy? Tak faktycznie ta metafora. To znaczy zacząć stawiać granice. I o granicach nagrałam bardzo długi filmik, taki godzinny, i również podlinkuję go Wam tutaj w opisie pod tym nagraniem. I koniecznie do niego wróćcie, bo to jest podstawa. Jeżeli jesteś tak długo, zakładam, że jesteś dorosłą osobą i prawdopodobnie to trwa właśnie <laughs> całe Twoje życie, jesteś tak długo w takim układzie, to znaczy, że masz bardzo poważny problem właśnie dotyczący granic. I teraz bardzo ważna kwestia właśnie z tym stawianiem granic, z tym łamaniem tej źle zrośniętej nogi. To jest poczucie winy, o którym mówiłam też na początku. I niektórzy też, często to słyszę, mówią: oj, ale to przecież matka, więc to powinniśmy po prostu to znosić. Ja to po prostu będę znosił, bo to jest moja matka. Więc teraz chcę Ci troszeczkę pomóc zobaczyć, Uświadomić sobie, co tu się tak naprawdę dzieje i to może Ci bardzo mocno pomóc z poradzeniem sobie z tym poczuciem winy. To, w jakim jesteś układzie z matką, to jest tak samo jak osoba uzależniona od czegoś, na przykład osoba uzależniona od alkoholu i partner tej osoby. I to nie jest tak, że tylko ta osoba uzależniona od alkoholu, ona tutaj zachowuje się toksycznie. Ta toksyczność dotyczy ich relacji. A żeby była relacja, to biorą w niej zawsze udział dwie osoby. Więc to nie jest tak, że tutaj dysfunkcyjna jest tylko twoja matka, albo że dysfunkcyjna jest tylko ta osoba uzależniona od alkoholu. Ta druga osoba, która jakby umożliwia tej osobie funkcjonowanie, kontynuowanie funkcjonowania w ten sposób dysfunkcyjny, ma taki sam problem. Bo pozostając w tym układzie, to ty utrzymujesz dysfunkcyjne zachowanie swojej matki. Ty karmisz jej problem. I wiesz, jest coś takiego jak tough love po angielsku, taka twarda miłość. I to ma często bardzo dobre zastosowanie wobec własnych dzieci, wobec partnera, wobec przyjaciół, wobec samego siebie i również wobec własnej matki. Wyobraź sobie, że masz małe, rozkrzyczane dziecko i ono chce ci wejść na głowę, bo tego właśnie chce. Ale ty tego nie chcesz i co? Możesz pozwolić, no bo będzie zranione, bo to jest, jak to teraz, co z tym zrobić, ono będzie mnie teraz nienawidziło, ono będzie, dzieci mówią czasem wtedy nie lubię cię, jesteś najgorszą mamą, nie kocham cię, albo nie kochasz mnie, bo mi tego nie pozwalasz. Ale ty wiesz, w tym wypadku jest to dość czytelne, że ty nie chcesz, żeby to dziecko siedziało ci na głowie, więc po prostu pomimo tych ewentualnych konsekwencji, o których wiesz, że mogą się zdarzyć, po prostu na to nie pozwolisz, postawisz tą granicę. Tak samo mówi się, że to jest konieczne, niezbędne, jeżeli masz na przykład właśnie uzależnionego partnera od czegokolwiek, czyli nie umożliwiać mu tego picia, nie ułatwiać mu, nie brać udziału po prostu w tej dysfunkcji. I tak samo dotyczy się, to samo możesz zastosować do bycia w toksycznym układzie z twoją matką. A zatem twoja matka chce ci wejść na głowę. Twoja matka wchodzi ci ciągle na głowę, a ty jej na to pozwalasz. I wracając jeszcze na chwilę do tej osoby uzależnionej, ona musi poczuć dyskomfort, żeby była w ogóle jakakolwiek szansa na zmianę. A czym jest właśnie dyskomfort w tym kontekście? To jest właśnie zderzenie się z granicą drugiej osoby, z jej nie. Zderzenie się z odmową i doświadczeniem wynikających z tego trudnych, nieprzyjemnych emocji.
To jest właśnie dyskomfort, który jest konieczny. Poczucie dyskomfortu jest konieczne, żeby wyjść z dysfunkcji, żeby w ogóle była szansa na wyjście z dysfunkcji. Więc jeżeli chronisz swoją matkę przed doświadczaniem tych trudnych emocji, nie stawiając jej właśnie granic żadnych, to bierzesz udział w utrzymywaniu tej dysfunkcji. Jeszcze teraz na koniec chcę powiedzieć o jednej rzeczy, która wydaje mi się bardzo ważna w tym temacie, która może być również właśnie związana z tym lękiem przed zrobieniem czegoś z tą relacją, z tym układem, z twoją matką. Bo boisz się zrobić ten krok ku wolności właśnie przez to uwiązanie, przez tą pętlę zaciskającą ci się na szyi, pętlę poczucia winy, jako bycia również osaczanym przez tyle lat, manipulowanym. Ale tutaj może dochodzić także do głosu właśnie pragnienie małego dziecka. I może właśnie boisz się tutaj coś zrobić z tym, dotknąć tej relacji, dlatego że w nieuświadomiony sposób bardzo się boisz spotkać z prawdą. Bo prawda w tym wypadku była przerażająca dla dziecka. Dziecko na pewno, małe dziecko nie było w stanie stawić się do tej prawdy, do tego, co tam faktycznie się działo w tym układzie z matką. Dziecko musiało sobie stworzyć iluzję, że właśnie mama mnie po prostu tak bardzo kocha. Natomiast stawienie się do prawdy w tym wypadku to jest stawienie się do faktu, że nadopiekuńczość jest używaniem. Używaniem dziecka. Używaniem teraz ciebie, dorosłego. I prawda o rodzicu jest końcem iluzji. Końcem, tym samym końcem nadziei. Utrzymywanie tej iluzji dla dziecka miało po prostu ogromne znaczenie, takie podtrzymujące, ratujące życie. I ty teraz bardzo możliwe, że nadal w pewnym sensie jakoś funkcjonujesz na tych złudzeniach. Więc jakiej prawdzie musiałabyś spojrzeć w oczy? Że matka cię używa i że używała cię zawsze. Ona cię nie pyta, czego ty chcesz, kim ty jesteś, za czym ty tęsknisz, co czujesz, czego potrzebujesz. Ona nie szanuje twojego czasu, twoich pragnień, twoich decyzji. Ona nie ceni twojej indywidualności i twoich granic. Ona jest przekonana, że ma na ciebie akt własności. Więc taki najlepszy dla ciebie, najinteligentniejszy sposób radzenia sobie z osobą, która stosuje wobec nas jakiekolwiek formy manipulacji. A tutaj mamy właśnie z tym do czynienia. Nie jest tłumaczenie tej osobie, a bo ty masz taki problem, próba uświadamiania tej osoby, Na to już jest za późno. Teraz na inteligentniejszy sposób to jest po prostu zacząć stawiać granice. Więc naprawdę zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku o granicach, bo tam dosyć szczegółowo wyjaśniam rodzaje granic, pokazuję, jak one właśnie się mają w życiu, także mówię o tym, jak można zacząć stawiać granice. A na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam, że byliście. Życzę Wam powodzenia w tym temacie, jeżeli borykacie się właśnie z czymś takim. Ściskam Was bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście do polubienia, do zostawienia komentarza, do subskrybowania tego kanału i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa!